Rzeka Biała, tak, tak na mapie widać.
No, brudna raczej niż biała.
No ale tak się nazywa. A tam mamy nocleg w tym bloku.
No. A idziemy?
A idziemy prosto cały czas. Musimy tym przejściem podziemnym przejść.
Ty?
No.
No.
Ale fajnie.
Teraz też tak zrobimy. Bulwary i Ireny i
Idziemy. Jakieś występy są. Fajnie, nie? A jaka gwiazda na środku.
Ale to są cukiernie, ciasta, torty. Jeny. Pączek z nutellą tu nawet tak jest.
Nutella?
Tam sobie grają na gitarach. No, tym wyszliśmy. A którym weszliśmy?
Tym wyszliśmy, a którym weszliśmy, Kacper?
No tamtym jak pokazuje mama
Tam, tam, tam.
No pokazuję, dobrze.
On pokazywał tam, a my tam.
Nie, tam. Nie, nie, nie tym.
Tam weszliśmy, Kacper.
Tam.
Widzisz, zobacz, ile aut jechało.
Forsycja.
O, forsycja.
Gdzie forsycja? To jest forsycja?
To? Kacper, co to jest?
To jest forsycja.
Hałasują. I naszym oczom ukazuje się rynek Kościuszki w Białymstoku.
Pizza.
Tam musimy iść sobie zdjęcie zrobić w tym napisie. Aż jest niesamowite, nie? Że taka pogoda.
Mhm, ładne.
W Łodzi tak brzydko było, lało, a tutaj po drodze jak lało.
Po drodze jeszcze było brzydko.
Czy to pić?
Jak zawsze.
A, no tak. Jesteś sławna z tych, z picia w tych kranach. Chyba na zimę zakręcają.
Uuu.
Podoba mi się ten rynek.
Mhm.
To centrum Białegostoku.
Tam Podlasie z połem, stary szyld jeszcze.
Pizza jakaś tam jest, tata.
O. Pójdziemy tam zobaczyć?
No, białostocka gastronomia.
Tam jeszcze jest jakiś yy, ratuszowy.
Ceny. dwanaście, kotlet schabowy.
Tutaj? Nie?
No, białostockie.
Tylko że o tej godzinie może być zamknięte już, nie?
No chyba jest. Ja też nie chcę i co? Muszę
Dzisiaj do dziewiętnastej.
Chodź.
Idź, Monia. Kręgosłup cię boli, pan cię uzdrowi.
Że na pewno ci ludzie, którzy tu przyszli, to przyszli tu dla hajsu, bo chcą cię wydoić, bo tak jest najprościej. Tak jest najprościej zepchnąć myśli. Chcą mnie skroić, chcą mnie gdzieś zapisać.
Idź, on ci plecy wyleczy.
Chodź, ty, który nie wierzysz w Boga, no chodź,
Boję się.
No idź, no idź, no idź.
chodź. Ty, który nie wierzysz w Boga, potrzebujesz Jego ingerencji. Chodź, chodź, przekonasz się. Będziesz mógł stanąć i wszystkim ludziom na świecie powiedzieć: zobaczcie, to jest ściema, zobaczcie, to jest herezja, zobaczcie, oni kłamią.
Ja babka.
Tam nie wchodzimy na ten strych, bo tam dziwnie jest. Albo nie trafiliśmy. Siedzieli, papierochy palili na klatce. Niech oni tu jedzą, my idziemy tam zobaczyć i przyjdziemy najwyżej, nie? Znaczy przyjdziecie tam. Czyli tu byliśmy. Pole polecasz, Kasper?
Ale co?
Ten bar?
Nie.
Heh, Natka, ty polecasz ten bar?
Tak, ale teraz trzymam psa.
Pizzerię? Teraz trzyma psa.
Miau, miau.
O, masz fajnego psa.
Psa.
A ja też polecam. O, latają helikoptery.
Polecam, bo nawet rachunki nie przychodzą do tego stolika, to trzeba tylko idą do sąsiadów, płacą. Witaj się, Natka.
Kasper kolegę znalazł. Przywitaj się jeszcze raz. No, coś, coś nie, nie, nie ten, nierozmowny. E, e on zobacz, akwizytor jakiś, bo z teczką idzie.
Oddawaj mi to moja książka.
Zostaw mu tą teczkę, chodź. O, fajnie, z tej strony biały jest. No ale nie tak. Chodźcie.
Biały.
Bye bye.
No.
Bye bye.
Fajny ten napis.
Bye.
Mhm.
Ja myślałam, że on jest cały czerwony.
No, z tej strony są, jest czerwony.
Biały.
Przy tym świetle zachodzącego słońca idealnie.
Czemu?
Idziemy se tak w tym Białymstokiem ulicami, a tutaj krasnal jakiś. A nie, to Kasper.
To miś.
Dek.
Miś? Ty, ale on ma cza czaszkę.
Czaszkę?
Tak, on tak trzyma. Być albo nie być. Oto jest pytanie.
Epopeja Szekspira.
Tak.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Jak
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays.